Jeżeli chodzi o Nowy Testament, on też mówi dużo na temat uwielbienia w formie śpiewu. Jeżeli chodzi o um, w ogóle sam aspekt e, uwielbia- uwielbienia, to po pierwsze wydaje mi się, że Nowy Testament wskazuje nam, kto jest adresatem naszego uwielbienia, że, po, że, że, że przede wszystkim nasze uwielbienie powinno być skierowane w stosunku do, do naszego Pana. Jeżeli przyjrzymy się słowom modlitwy pańskiej, zobaczcie, co mówi modlitwa pańska, to jest tak zwany Ojcze Nasz, jak to mówimy. Przeczytajmy sobie, jak jest ona zapisana w Ewangelii Łukasza. To jest jedenaście dwa. Ewangelia Łukasza jedenaście dwa. Jest napisane: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Czyli bardzo, bardzo mi się podoba y, forma, w jakiej, w jakiej to, y, jakie pierwsze, pierwsze w zasadzie zdanie modlitwy pańskiej jest opisane. Dlatego, że wszystko jest Twoje, czyli nasze pełne uwielbienie. Nasza modlitwa, nasze, nasze życie ma być skierowane na Pana. Czyli tak samo jak jest pierwsze dziesięć przykazań, jak jest dziesięć, jak jest dziesięć przykazań, pierwsze przykazania wskazują na, na chwałę Bogu, że Bogu należna jest chwała, do Niego należy cała chwała. Tak samo modlitwa pańska w Nowym Testamencie mówi nam dokładnie to samo. Nasza chwała, nasze uwielbienie powinno być skierowane tylko i wyłącznie w stosunku do naszego Pana. Jeżeli, o to, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób e, powinniśmy oddawać Panu w zborze, czytamy sobie na ten temat w liście świętego Pawła do Efezjan. Otwórzmy sobie list świętego Pawła do Efezjan, piąty rozdział, dziewiętnasty werset. Piąty rozdział, dziewiętnasty werset. Jest napisane tak. Rozmawiając z sobą przez psalmy i hymny i pieśni duchowne, śpiewając i grając w sercu swoim Panu. Czy widzicie, to jest, to jest bardzo, bardzo interesujący, yy, interesujący werset. Dlatego, że on wręcz mówi, że mamy rozmawiać ze sobą przez psalmy i hymny i pieśni duchowne. Czyli w zasadzie, zobaczcie, co ten werset mówi, że śpiewając na chwałę Panu, zachęcamy jeden drugiego. Kiedy widzi, ja, ja słuchajcie, naprawdę, jak stoimy tutaj na górze, to yy, naprawdę jest, yy, ja nie wiem, ja, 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 ja lubię tutaj grać i lubię, lubię, lubię śpiewać, słuchajcie, ale naprawdę przyjemnie jest spojrzeć, jak, jak ktoś naprawdę, tak, tak to jest zachęcające, jak widać, że ktoś znajduje się naprawdę w obecności Bożej, że dotyka serca Bożego pieśnią, którą śpiewa.
To jest, to jest tak zachęcające, słuchajcie. Ja myślę, że to jest wielkim zachęceniem jeden dla drugiego, jeżeli prawdziwie, prawdziwie oddajemy chwałę naszemu Panu. To samo napisane jest w liście świętego Pawła do Kolosan w trzecim rozdziale, w szesnastym wersecie. Kolosan trzy szesnaście. Jest napisane: Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie. Wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie jednych drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. To samo było napisane w Efezjach, tutaj też jest napisane, że uwielbienie ma pochodzić z serca. To nie jest jakiś, jakieś automatyczne, słuchajcie, wypowiadanie słów, których nauczyliśmy się na pamięć. Nasze uwielbienie pochodzi z serca. Wylewamy nasze serce przed Panem. Wiecie co? Ja, ja wierzę, że Duch Święty porusza zborem, kiedy uwielbienie pochodzi z serca. Wiecie, uwielbienie też jest opisane w, w jeszcze jednej księdze, w Księdze Objawienia. Chciałem każdego z nas zachęcić do tego, żebyśmy, żebyśmy, słuchajcie, ćwiczyli przed tym, co będzie się działo w momencie, kiedy spotkamy się ze, nasz, z naszym Zbawicielem. Dlatego, że przeczytajmy sobie, zobaczmy, co tam jest napisane. Objawienie, piąty rozdział. Zobaczcie, co się będzie działo w niebie. Objawienie, piąty rozdział. Objawienie, piąty rozdział, sześć do czternastu sobie przeczytamy. Dość długi fragment. To jest objawienie świętego Jana, piąty rozdział, sześć do czternastu. I widziałem pośrodku między tronami a czterema postaciami i pośród starców stojącego baranka, jakby zabitego, który miał siedem rogów i siedmioro oczów, a to jest siedem duchów bożych zesłanych na całą ziemię. Czyli widzimy tutaj obraz, obraz chwały Bożej, który, o którym również czytaliśmy, pamiętacie, w Izajasza na przykład. To jest ten sam obraz. I przystąpił i wziął księgę z prawej ręki tego, który siedział na tronie, a gdy ją wziął, upadły przed barankiem cztery postacie i dwudziestu czterech starców, a każdy z nich miał harfę, czyli grał, i złotą czaszę pełną wolności, a to są modlitwy świętych. I zaśpiewali nową pieśń tej treści. Godzien jesteś wziąć księgę i zdjąć jej pieczęcie, ponieważ zostałeś zabity i odkupiłeś dla Boga krwią swoją ludzi i z każdego plemienia i języka i ludu i narodu. I tak dalej. Możemy sobie przeczytać. Czyli zobaczcie, co tutaj jest napisane. W niebie będzie miało miejsce uwielbienie. Nie będziemy mówić sobie na temat symboliki tych, tych, tych wszystkich postaci, dlatego że są różne interpretacje, ale ogólnie rzecz biorąc, najważniejsze przesłanie z tych kilku wersetów, które możemy odebrać, to jest to, że niebo będzie kontynuacją uwielbienia tego, które ma tutaj miejsce na ziemi. Także zachęcam wszystkich, przygotowujmy się, słuchajcie, do uwielbienia.